W ubiegłym roku w wydawnictwie w Sandomierzu ukazała się książka Pod sufitem nieba. To książka, która opisuje życie świętego brata, pokornego stolarza z Poczekajki. Stoję na tle różnych narzędzi frezarskich, bo one w jakiś sposób ilustrują to, jak brat Kalikst formował swój charakter. To był człowiek niezwykłej pokory i prostoty. On potrafił z pokorą przyjąć różne uwagi, docinki, a jednocześnie z odwagą zwrócić uwagę na niedoskonałości. I jak napisała jedna z osób, które zostawiły o nim wspomnienie, brat Kalikst potrafił patrzeć prosto w oczy i mówić o tym, co w człowieku jest najlepszego, a jednocześnie potrafił tak delikatnie zwrócić uwagę, że człowiek nie czuł się winny, ale w jakiś sposób podniesiony. Kalikst to człowiek, który przyszedł tu na Poczekajkę, aby nadzorować prace stolarskie w kościele, który, przypomnijmy, był budowany dla czterdziestotysięcznej para-, czterdziestotysięcznej parafii. Tu ponad tysiąc metrów kwadratowych sufitu ułożone przez brata Kaliksta na wysokości dwudziestu sześciu metrów. Zastanawiano się, jak to zrobić, bo po pierwsze to bardzo duża wysokość. Po drugie, kościół, w którym montowano ten sufit, był już używany do kultu publicznego. Dlatego też nie można było założyć rusztowań w całym kościele, bo przeszkadzałoby to w modlitwie. Po drugie, byłby to ogromny koszt. Brat Kalikst wymyślił rusztowanie na kółkach, co w tamtym czasie było czymś niezwykłym. On sam tam wchodził, bo inni się bali. Co więcej, Kalikst to człowiek, który wykonał wszystkie okna i setki drzwi w kościele i rozpoczętym od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku budowanym nowym klasztorze przeznaczonym na seminarium.
Jego prace to także wszystkie dekoracje, to naprawy różnych psujących się sprzętów, ale nade wszystko jego pracą to było to frezowanie duszy, to ukazywanie, że człowiek, ktoś, to ktoś, kto nieustannie nad sobą pracuje. Brat Kalikst był człowiekiem ogromnej cierpliwości i chociaż osobiście przeżywał, że przeszkadzano mu w pracy, gdy przychodzili różni interesanci, to starał się zachować ten pokój i cierpliwość. Do legendy urastają jego zachowania, kiedy zawsze rano wstając na modlitwy, przerywając pracę na modlitwę Anioł Pański, czy zawsze przychodząc na nieszpory i wieczorne rozmyślanie, tak dbał o modlitwę, kiedy bywało, że jeden z jego współbraci, zakrystian, który miał obowiązek otwierania kościoła, zasypiał, a zdarzało mu się to nieraz, brat Kalikst szedł otworzyć kościół, kościół ludziom stojącym przed zamkniętą świątynią. Pewnego razu jedna z kobiet nie wytrzymała i powiedziała tak: jak ten brat Kalikst ma dyżur, to zawsze się spóźni. Ona nie wiedziała, że on robił im jakąś przysługę i jeszcze za to oberwał. Ale on taki był. Nie potrafił się denerwować, a jeśli widział jakąś trudną sytuację, to reagował na nią zupełnie inaczej niż zwykli śmiertelnicy. Ponieważ był cenionym specjalistą w klasztorach prowincji warszawskiej, wzywano go do różnych interwencji stolarskich i innych technicznych prac w różnych klasztorach. Pewnego dnia z ciężką torbą z narzędziami stolarskimi jechał przez Warszawę do Gorzowa czy gdzieś dalej i zatrzymał się na dworcu centralnym w Warszawie. Zostawił torbę bardzo ciężką na ziemi i poszedł kupić sobie bilet do kasy. Wracając z biletem, zobaczył, że jego torbę ciągnie jakaś kobieta, ledwie ją sunąc po ziemi. Ona chciała po prostu ukraść <clears throat> tę torbę, ale nie wiedziała, że jest taka ciężka. Więc Kalikst do niej podszedł spokojnie i mówi: dziękuję, że mi pani podniosła dalej, to już sam dam radę, odzyskując swoją własną zdobycz. To był człowiek, który miał rzeczywiście pomysł nie tylko na rozwiązania konstrukcyjne, ale też potrafił celną ripostą, uwagą zwrócić to, co, na to, co jest najważniejsze.
Przy budowie klasztoru i kościoła byli różni tak zwani dobrodzieje, których ja nazywam, że im się dobrze działo. Bo dobrych zakonników, zwłaszcza przełożonych, którzy mieli dobre serce, wykorzystywali. Brat Kalikst to ktoś, kto znał się na fachowej robocie i widział, jak różni kombinatorzy wykorzystują dobrych kapucynów. Kiedyś jeden z takich specjalistów zapytał: bracie Kalikście, kiedy zaczniemy budować łącznik łączący klasztor z kościołem? A Kalikst pyta, a po co, proszę pana? A no bo żeby ojcu Cyprianowi, o którym był już filmik, łatwiej było w zimie wchodzić do kościoła, bo tu było ślisko i on się rozpędzał, wbiegając do kościoła. A Kalikst mówi tak, wie pan co, to ja już wolę zrobić lektykę, w której klerycy będą wnosić Cypriana do kościoła, niż pan ma budować łącznik. A jednocześnie był to człowiek, który mimo swojej odwagi i prostoty potrafił tak naprawdę być kimś bardzo, bardzo oddanym Panu Bogu. Jeden z braci, brat Franciszek, opisywał, jak to brat Kalikst podzielił się takim doświadczeniem, gdy bracia zapytali go, jak to jest, że brat, który przychodzi taki zmęczony do chóru, tak skupiony się modli, tak wpatrzony w Jezusa. A on mówi, wiesz, to nie zawsze tak było. Kiedyś jeden z przełożonych powiedział mi, bracie, zrób taką półeczkę na telefon, którą się przyczepi do ściany. Wtedy w klasztorze był jeden telefon i stawiano go gdzieś na korytarzu, żeby był łatwo dostępny. I on mówi tak, brat Kalikst, zamiast dwóch godzin to tę półkę tak dopieszczałem dwa dni i tak sobie myślałem, jakie to ważne. Ale przełożony zapomniał o tej półce i przyszedł po tygodniu i pyta się, gdzie ta półka? A kiedy Kalikst pokazał mu to zrobione przez siebie w jego rozumieniu arcydzieło, ten popatrzył, a takie byle co, i rzucił to w pokrzywę. Kalikst mówi, tak strasznie mi się przykro zrobiło, że ktoś nie cenił mojej pracy, ale zarazem wyciągnąłem z tego lekcję. Kaluś, mówił sobie, ty myślisz o tym, co zrobisz, ale to tylko Bogu trzeba się chcieć podobać, bo ludziom to i tak nie dogodzisz. I mówi, od tej pory zacząłem inaczej się modlić, bo już nie myślałem o tym, jak przybić tę deskę, jak wyhoblować ten kawałek drewna, ale myślałem o tym, że jestem przed Panem Bogiem. Ten człowiek, kiedy zapadł już na, najpierw na chorobę wieńcową i miał wylew, przepraszam, zawał serca na dworcu w Białymstoku i trzeba powiedzieć, że to było ewenementem, że Reanimowano go osiem razy. Silny organizm, przeżył to. Potem wrócił jeszcze do pracy, ale choroby układu krążenia spowodowały, że coraz bardziej słabł. Kiedy był tu w szpitalu na poczekajce na, przy Alei Kraśnickiej sto, pielęgniarki i inne osoby, które otaczały go opieką, mówiły, co to za pacjent, który się nie skarży. Ale Kaluś miał wielu przyjaciół, którzy go odwiedzali. Kiedyś jedna z pań obcinała mu paznokcie rosnące u nóg. I kiedy zobaczył to współpacjent, mówi, ależ on ma dobre dzieci, skoro są tak wdzięczne, że tak się nim opiekują. Bo Kalikst to był człowiek, który zdobywał swoje, sobie ludzkie serca. Był człowiekiem, który w domach na poczekajce zostawił wiele pamiątek w postaci stołeczków, taboretów, nareperowanych sprzętów domowych. A jeśli nie mógł już czymś pomóc, to zbierał drewienka czy trociny dla ludzi, którzy mieli kominki i piece i w nich palili. Jednocześnie zawsze miał czas, aby w niedzielę chodzić do domu opieki społecznej. Miał tam swoich przyjaciół, którym opiekowa-, którym się opiekował i którym zanosił różne otrzymane od innych prezenty. Święty człowiek, który zmarł w sobotę, Wigilię Bożego Miłosierdzia, pierwszą sobotę, szóstego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku. Zmarł w opinii świętości. Dzisiaj mamy już świadectwa łask uzyskanych przez niego, jak uzdrowienie według świadków cudowne Łukasza Juńczyka z Serpelic, który miał śmiertelne zagrożenie życia w postaci wylewu. Jak też uzdrowienie z neurastenii, to nie, to jest taka choroba wrażli-, nadwrażliwości neurologicznej skóry, jak też wiele łask, które, których doświadczyła czy rodzina Skałbów, czy Dutkiewiczów, którzy byli z nim bardzo zaprzyjaźnieni. Myślę, że postać brata Kaliksta, jak napisał o nim ksiądz infułat Kazimierz Bownik, to człowiek na nasze czasy, który przez swoją prostotę, pokorę, a jednocześnie otwartość na Boga i na ludzi pokazuje, że być świętym to być zwyczajnym. Zbierając świadectwa różnych braci z naszej prowincji i ludzi świeckich, którzy znali Kaliksta, spotykałem się najczęściej z takim zdaniem. On nie był dziwakiem. On był taki normalny i zwykły, a jednocześnie był niezwykły swoją prostotą, pokorą i pobożnością. Jak napisała to w takiej ulotce wydanej zresztą przez nich Hanka Pasek, jego pokora była czymś, do czego żaden z nas chyba nie jest w stanie dosięgnąć. A jednocześnie, jak powiedział to były proboszcz na poczekajce Waldemar Grubka, Cela brata Kaliksta krzyczała ubóstwem. To był człowiek, który się nie przywiązywał do rzeczy, a jednocześnie był bardzo związany z Bogiem i potrafił stworzyć krąg przyjaciół, o których pamiętał i którym także ufamy, że dziś z nieba pomaga. Dziękuję bardzo.